I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie i w sumie pospekulujemy, kiedy możemy spodziewać się promocji na Paryż, który zresztą w grze już od jakiegoś czasu jest. Także zapraszam do oglądania i zachęcam Was do korzystania ze strony SkinsMonkey, ponieważ jest to strona legitna, działa bardzo szybko, no i chyba jedna najlepsza ze stron, jeżeli chodzi o trady, jeżeli chodzi o generalnie o trading. Także zachęcam, korzystajcie właśnie z mojego kodu, z kodu Kebus, bo dostajecie darmowe 5 dolków przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do depozytu 35%, także naprawdę polecam, korzystajcie, no i naprawdę wiele, wiele, wiele skinów do wyboru, także polecam, link oczywiście macie w opisie. My przechodzimy sobie do Paryża i generalnie czysto statystycznie będziemy patrzeć mniej więcej, kiedy tej promocji możemy się spodziewać. Także jesteśmy, dzisiaj mamy 13 maj, wszystko pięknie, rozgrywki jakieś tam już są za nami, niestety Nine przegrało z Liquid, ale nic się nie dzieje, niedługo meczyk Nine z GL. Także generalnie, jeżeli chodzi o wszystkie rozgrywki kończą się 21, jeżeli chodzi o te wszystkie stage. Także po rozgrywkach wiadomo, będzie jeszcze jakiś czas na odetchnięcie. Rzadko kiedy zdarzało się, że od razu po rozgrywkach wchodziła promocja, co jest całkiem logiczne. I teraz przejdziemy sobie do statystyk i przejdziemy sobie do czegoś, co jest bardzo ciekawe. I tutaj mamy, kiedy jakby Majory został wprowadzony do gry. W sensie inaczej. Kiedy kapsułki zostały wprowadzone przed Majorem, przed oficjalnym rozpoczęciem Majoru. O, tak wam powiem. No i Paryż był dosłownie 3 dni przed zaczęciem, także bardzo, że tak powiem, stosunkowo późno. Bo zobaczmy sobie chociaż na ostatnie. Rio dosyć wcześnie, Antwerp 5 dni, to gdzieś podobnie, Sztokholm bardzo podobnie. No i tutaj to już w ogóle ponad dziesiątka, także nie ma co w ogóle mówić. Boston 30 dni przed. <laughs> Także miesiąc przed, no to już w ogóle jest bardzo śmieszna liczba. Ale generalnie Paryż dosyć późno został wprowadzony. Fajnie jakby promocja też nie trwała długo, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. W każdym razie. No myślę, że promocji możemy się spodziewać gdzieś już w czerwcu. Myślę, że jestem bardziej skłonny do powiedzenia, że promocja gdzieś tam w czerwcu już będzie. Więc może czwartek, może 1 czerwca, może 6 wtorek. We wtorki bardzo często są aktualizacje, ewentualnie środa, 6, 7, może 30, ale to jest taki, wiecie, pozytywny, w sensie to jest taka, no pozytywne, że tak powiem, spojrzenie na rozpoczęcie promocji. No zobaczymy, no nie chcę też mówić nic pesymistycznego, mniej więcej tak jakbym miał logicznie w miarę strzelać, bo oczywiście są to tylko i wyłącznie spekulacje, przypominam, to bym strzelał jakiś pierwszy, ewentualnie szósty. Coś w tym będę strzelał, jak wyjdzie naprawdę zobaczymy, oczywiście wszystko w praniu wyjdzie. No i co, jeżeli jakieś macie pytanka, komentujcie śmiało, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, yo!